To jest Maja. Maja ma dziesięć lat i cierpi na silne, niewyjaśnione bóle. Lekarze nie potrafią postawić diagnozy, aż w końcu jej matka, Beata Kowalski, odkrywa, że córka cierpi na rzadką chorobę – zespół wieloobjawowego bólu miejscowego. Przepisano jej ketaminę, która jako jedyna łagodziła ból. W dwa tysiące szesnastym roku Maja trafia do szpitala Johns Hopkins All Children's Hospital na Florydzie. Jej stan jest ciężki, a matka stanowczo żąda podania ketaminy. Jednak lekarze zaczynają podejrzewać, że Beata wymyśliła chorobę córki i że Maja cierpi na zespół Munchausena. Zaburzenia, w którym rodzic symuluje chorobę dziecka, aby zwrócić na siebie uwagę. Szpital powiadamia opiekę społeczną, a sąd nakazuje odebranie Mai rodzicom. Przez trzy miesiące jest przetrzymywana w szpitalu, odcięta od bliskich. Nie pozwolono jej nawet rozmawiać z matką, mimo że dziewczyna błagała o kontakt. Beata Kowalski, zrozpaczona i pozbawiona nadziei na odzyskanie córki, popełnia samobójstwo. Po jej śmierci Maja wraca do rodziny. Okazało się, że dziewczynka rzeczywiście cierpi na rzadką chorobę, a lekarze popełnili fatalny błąd, który doprowadził do tragedii.